Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie.
Dzień dobry, hej, cześć, jak ci minął dzień? Mam nadzieję, że dobrze, że był całkiem okej.
Popsikałam się takimi okropnymi, dusznymi perfumami z Marca Jacobsa i żałuję, żałuję, bo teraz ten zapach jest na mnie. Bardzo proszę, żeby się wywietrzył jak najszybciej, bo ja nie chcę go mieć na sobie. Bo to takie, wiecie, te małe perfumetki. I mówię, dobra, psiknę się, pewnie będzie ładny. Nie jest ładny, jest taki, płaszcze pachną tak. Nieładnie, nieładnie, tak teraz śmierdzę po prostu. Ogólnie dzisiaj miał być tour po mojej garderobie. Nie wyrobiłam się ze sprzątaniem, oczywiście, że się nie wyrobiłam. Za chwilę jadę po mojego chłopaka, ale mam dzisiaj taki ciekawy outfitik, bo mam te różowe okularki, włosy mam z warkoczyków i mam ten dres, więc jestem taka, wiecie, taka właśnie. No, ale pojedziemy do takiego sklepu. Właśnie jak już odbiorę mojego chłopa, bo się nie wyrobiłam przed tym. <laughs> Bo znalazłam taki sklep, słuchajcie. Trochę wszystko po 4 zł. On się nazywa Multimarket. I ja zobaczyłam, że tam są takie śmieszne, ale takie taniutkie rzeczy, więc chcę koniecznie zerknąć, co tam jest w tym sklepie. <laughs> Jestem już w autku, jadę grzecznie po mojego lubego. 20 minutek pokazuję, więc akurat będę, jak przyjedzie jego pociąg. Słuchajcie, tak wygląda Multimarket i on za mną chodzi od tygodnia. Ja muszę to zobaczyć. No kochani, pierwsze wrażenie to taki chiński sklep po prostu, więc zaraz zobaczę, co tutaj jakieś diamentowe mozaiki można robić. Tutaj są jakieś takie rzeczy do masażu twarzy albo do masażu nogi. Ciekawe. Co tam znalazłeś? Ja! Masaż szyi. Można sobie robić samemu. Patrz, skarbie, to coś dla ciebie. Tutaj jest dużo takich zestawów do szycia, które taki alarmowy zestaw domowy. O, patrzcie, tam prostownica. Nie, to karbownica, ale akcja. Jak będę miała urodziny, to wiem, gdzie mam iść po moją szarfę na urodziny. No właśnie. Patrz, czapeczki na 18 urodziny. No takich rzeczy to nie ma. A tutaj do makijażu. Ej, ale dużo ich jest. W sensie serio, nie trzeba na internecie kupować, tylko można sobie tu. Jakie ładne buźki z truskaweczkami. Mój chłopak mi powiedział, że tu mam warkoczyki, mogę sobie takie dopiąć.
No.
Świetny pomysł to jest.
Vuitton jest Gucci.
Louis Vuitton, Gucci, taki Louis Fendi i ja ci chrzanie.
I jeszcze taki Louis Vuitton jest, a jest Fendi, Fendi.
No to to jest akurat, wiesz, wyjątkowe. <laughs>
Ale bez kitu Gucci?
Gucci.
No, serio?
Za 5,50 a co? No.
Ej, ale co, zbierzemy.
Bierzemy?
Ja sobie wezmę taki, wiesz...
Dopnij sobie do torby, co?
Nie, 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 nie. Ja wezmę tak jak opaskę na głowę, żeby mi włosy nie spadały.
A, dobra, dobra. O właśnie, patrz to. Patrz, patrz co znalazłam. Moim zdaniem bardzo potrzebne. Zapachy do szafy. To są różne kosmetyczne rzeczy, gąbeczki. Maseczkom to ja bym z tego sklepu akurat nie ufała, tak jeśli mam być szczera. Ale i ogólnie kosmetykom takim, co się nakłada. Ale są pędzelki i tak dalej, to w miarę git. Patrzcie, 3,90, proszę bardzo. Da się, da się. Ale słodziaczne foremki do robienia.
Ojej, a tutaj dużo różnych foremek babeczkowych i ciasteczkowych. Tutaj, słuchajcie, jest dużo różnych posłań i one mnie zachwyciły. Zobaczcie, jakie słodkie cytrynki. Zobaczcie, jakie słodkie truskaweczki. Ja się zastanawiam, czy nie wziąć tego zarówno dla mojego królika, jak i jednego posłania dla mojego psa. Co myślimy? Na przykład to awokado jest słodkie, ale nie pasuje do domu do końca. Patrzcie, nuty muzyczne. A, to coś dla mnie. Mój chłopak nielegalnie rozpakowywuje. Dziękuję serdecznie. Będzie dla piesków w jednorożce, a dla królisia będzie w truskaweczki. A tutaj, słuchajcie, zabaweczki, więc trzeba coś wybrać, bo to nie może być tak, że wrócimy bez zabaweczki. Co to ma być? Jezu, właśnie to są zabaweczki, które omijamy ze względu na samolubność naszą. Ale jakąś piłeczkę do rzucania, szarpaka. O, fajny szarpak całkiem ten, co trzymasz.
A to jest jeszcze niebieski.
Myślę jeszcze o jakiejś piłeczce dla niego do rzucania na ogródeczku. Te są za twarde na jego ząbki. A co to jest?
To jest takie wii.
Ciekawe. A bumerangi też są.
Wii.
A bumerangi może skrzypią. Trochę mu. A patrz, lekko skrzypią. A to jest właśnie ta samolubność. Skrzypi, ale lekko. To ma sens. To jest niesamowite, że są nawet te.
<laughs>
Czy misiaczka jakiegoś. Tu są chmurki słodkie. Tu jest ananas, arbuzik taki słodki, banany.
Podusie sobie.
Ale ten jest chyba fajny arbuzik, mi się podoba. Wezmę tego arbuzika.
Ale on za duży jest na paszcz.
Nie, no Marvelka jest git.
Ale nie, za duży.
Nie, co ty, on daje radę z takimi. Tu są różne szczotki w ogóle do wyczesywania, trymowania i inne takie. Smyczy to w ogóle jest, wiecie, ile dużo, widzicie. <laughs> Tutaj, patrz to, patrz to, patrz to. <laughs>
A kroksy są takie? Widziałem na TikToku takie kroksy.
Ojejku. Nie wiem, ale są skarpeteczki. To powinnam dla pirata kupić właśnie, bo on jest agresywnym psem. Jestem już w domu i pokażę wam teraz, co kupiłam. Słuchajcie, a kupiłam rzeczy prawie nie dla mnie, lecz dla moich zwierzaczków głównie. Ale pierwsza <laughs> rzecz, jak ja to zobaczyłam, to ja wiedziałam, że to ja muszę wziąć, bo ja non stop zamiatam podłogę przez mojego królika i tu się przynajmniej nie będę musiała schylać, bo jest, wiecie, taka. I przy okazji jest różowa, więc wygląda ładnie, więc cieszę się z tego zakupu. 25,90 kosztowała. Kolejna rzecz to są takie rolki do ubrań, bo nie miałam tego, nie wiem ile kosztuje, bo nie miałam i nie mam tego napisanego, ale trzy rolki, spoko, przyda się na pewno. Jeśli chodzi o ubrania, to kupiłam też sobie zapaszek do szafy. Ja lubię te zapaszki różne i to jest akurat liliowy. Ojej, ale od razu taki zapach poszedł, więc sobie to przyczepię na pewno na wieszak w garderobie. Ostatnia rzecz, która nie jest związana ze zwierzaczkami, to dwa zeszyty, które dla siebie kupiłam po 6,50 i po 6,90. No, mi się one tak spodobały. Zobaczcie, ten w ogóle jest taki metaliczny, fioletowy, a tu jest z króliczkiem.
One są w linie, więc jak nie lubicie w linie, to wam się nie spodoba. No mi się bardzo one podobają, ja lubię takie designy słodkie. Wsadzę sobie je od razu tutaj do szuflady. I kolejne rzeczy są już dla moich zwierzaków. Więc najpierw trzy zabawki, które wzięłam dla Marvela. Pierwsza to szarpak niebieski, druga to arbuzik, on pipka. I trzecia to taki bumerang do rzucania mu na ogródku. On też pipka, ale ja lubię, jak te zabawki pipkają, tak wiecie, tak nie do końca mocno, tylko tak cichutko, więc te obie zabawki pipkają tak cichutko. Kolejna rzecz jest dla mojego królisia. I to jest takie łóżeczko dla mojego króliczka. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Jest w truskaweczki. Moim zdaniem jest przesłodkie. Kosztowało 17,90 i myślę, że jej się spodoba. Dam jej to gdzieś tam położę w domku, żeby się dobrze czuła. Więc to posłanie drugie jest dla moich chłopaczków. One to jest w jednorożce w ogóle posłanie. Zobaczcie. Więc taki jest wzorek. Kosztowało 29,90. W ogóle oni we dwójkę się tu zmieszczą. Oni lubią się razem przytulać, tak szczerze mówiąc czasami. Więc kupiłam im takie posłanko. No, ale w każdym razie to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. My się widzimy jutro na moim kanale o 18, więc do zobaczenia. Pa, pa.
Prawdę, a nie blef, inni już mnie nie obchodzą. Kiedyś było źle, wciąż na nie byłam i się bałam. Mimo że nie było cię, podniosłam się i wstałam.